Cześć, dzisiaj sobie nagrałem kolejny odcinek z S C P Containment rbreach, rbreach przynajmniej Containment, w Roblox. Zaczynamy jako klasa D. Eee, jeżeli film się spodobał, zostawcie lajka. Nie wiem, trzy lajki po ostatnim odcinkiem, bo siedemnaście wyświetleń, bo nie patrzę głównie na like, tylko na wyświetlenia. I liczę na to, że nie będzie jakichś O P potworów. <laughs> To jest mój jedyny cel. A tak poza tym to liczę, że będziecie dobrze się bawić. <laughs> Eee, pistolet, dobra. Łap, łapy do góry, jak zobaczę. Czy to jest trójka? Tak, trójka jest. Dobra, to jeszcze bardziej S. Dobra jest. Aha, ten Hejat Der chciał mnie oskamować. I teraz ważne pytanie, czy ja chcę tu zostawać? No i za niecałe trzydzieści sekund już tutaj będą. Myślę, że przejść sobie pod ziemiami to będzie najmądrzejsze w tej sytuacji. Ups. Zabiłem go, dobra. Trzeba się wyleczyć. Teraz to już kompletnie mam przechlapane. O, dobra. No jeszcze pistolet miałem, ale ja widziałem, że po prostu M T F tu przyjdzie. Czy muszę w ekwipunku porządek zrobić. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, dobra. Przejdź sobie pod ziemiami, bo... Przepraszam, że przez chwilę nie mówiłem, ale... Już wiem, jaki jest kolejny chyba S C P. Albo to jest sześćset dziesięć, czyli czerwony, który zaraża. Po każdym jego uderzeniu zam-, część ciała zamienia się w czerwoną i czym częściej oberwiesz, tym większa szansa, tym szybciej zamienisz się właśnie w tego S C P K. Albo to jest dwieście osiemdziesiąt jak w tamtym odcinku. <laughs> A, Jezu. Nie wiem, czy ktoś tu będzie kampił, ale...
Dobra, nikogo nie widzę. Teraz to sobie mam... Nie jestem pewny, bo... Hmm. Mogę pójść teraz do... Nie, w sensie nie opłaca teraz. Teraz najlepiej byłoby w ogóle uciec. Pójdę okrężną drogą. Tutaj. Właśnie, chcę sobie zajrzeć tu na chwilę. Czy to może... A, już ktoś tu był. Nie, bo ja często się tutaj respię jako staff. Ja nie wiem, czy opłaca się do tamtego pokoiku wchodzić. No nie jest ciekawie. Dobra, ee, jednostki wkraczają. No. To jakiś S C P był, może jeszcze maska. Eee, raczej to nie był maska, bo wcześniej byłyby drzwi otwarte. Mm, albo to M T F tędy szedł, albo S C P-ki tędy szły, które pewnie mnie zabiją. Pójdę przez A, bo sądzę, że to będzie najlepsze wyjście. Teraz ja nie pamiętam, kiedy ja będę musiał skręcić. Chyba teraz od razu będę musiał w prawo skręcać. Dobra, udało się przejść do tego. O nie, słyszę windę. No to zostanę moment. Tam winda była. Ktoś zjeżdżał. O właśnie, wilk mowa. Eee, chyba będzie dobrze. Ale że mi się to udało przeżyć. Teraz najważniejsze to jest ucieczka.
Na piątkę nie ulepszyłem, bo wiedziałem, że M T wtedy przejdzie i no to mi się bardzo opłaciło. Teraz modlę się tylko o to, żeby żaden S C P ani nikt tutaj nie kampił, bo jak będzie, to się załamie. Mm. Zabiłem. Ngok. Ile miał ammo i co miał? Przyda się, lepsze. Czy Ngocy się zrespili, o kurde. Będę miał przechlapany, bo jako serpent, znaczy nie, jako C I. Jako C I raczej. Ojej, już już. Dużo się tutaj działo, widzę. Tu bardzo dużo się działo. Czy oni pod asą? Oni pod asą. Dwa, trzy, cztery. Dobra, idę pod B. Eee... Nie jest ciekawa sytuacja, bo za minutę trzydzieści pięć sekund się zrespią posiłki jakieś. I już nie jest ciekawa sytuacja. Dobra, jednego zdjąłem. Drugiego też zdjąłem. Dobra, ładnie. Zostaję przy tej broni raczej. No, zostaję przy tym. Nie chcę cię zabijać, S C P-ku. Nie wiem, co teraz zrobić. Zabiłem go, dobra. Się szybko uleczę. Dobra, uleczony. Teraz ja już sobie na pewno zmienię broń. No nie, nie widziałem, nie widziałem. A, fajnie, że ja już to nawet nie mam. Z tym, no ja już...
A fajnie, fajnie, fajnie się bawię. <laughs> No nie no. Niewidzialny był, no. Niewidzialny był. No, niewidzialny. Ale oberwał, bo no maloła. No i maskę chłop podniósł. Chłop się zrobił jako do... Chłop się zrespił jako dobry i nałożył maskę tylko po to, żeby chyba uciec. Niewidzialny to se może chodzić jak chodzi, bo no nie widać go tak. O. Naprawdę... E, chciałem, miałem taki plan, żeby tutaj się ustać i na długiej walić full auto, ale o, o, już, no tutaj coś widać. No ale niestety mi nic nie wyszło z tych rzeczy, nie? Więc słabo. A tak poza tym to jestem nawet zadowolony, ale oni nawet nie zauważyli. On ma czternaście procent H P, więc no mało. Hmm. U, obrywa, obrywa, obrywa. No i chyba im uciekł, no. G G. Znaczy G G, no. Ten chłop Adrian, no tutaj miał bitkę, widzę jakąś. Ale no z kałaszkiem to on... A, on podniósł umpa, okej. Okay. O, ale się na niego zakampił ktoś. Kto to chce go oglądać? Jak? Anto, e, Anto, Anto, ty. No. To zabije się, o nie no. <laughs> Dobra, e, widzimy się w kolejnej grze, bo nie sądzę, żebyście chcieli patrzeć, jak oni po prostu strzelają, nie? No co? Zobaczymy się przy kolejnej e, rundzie. Pa. No to co? Kolejna gra znowu klasa D. E, w tamtą stronę. E, ludzie się kłócili na początku. O, o, już, już jest chłop, który po prostu zamyka drzwi, jak to mnie wnerwia. Nie, żebym ja sam tak nie robił. I dlaczego nie mogę sprintować? O nie, nie będę miał karty chyba. No jest. Eee.
Dobra, ucieczka, ucieczka. Raz znowu pistolet mamy. Koks. Jezu, noob. Jezu, gram z jakimś noobkiem Minecraft, kurde. On zginie zaraz. sto procent. A klasa cztery procent H P. No i nie zabiję wszystkich. Nie, no nie mogę. Chłop mnie zamknął. W windzie. Chłop mnie zamknął w windzie. <laughs> Tak, już miałem strzelać w plecy. Wiem, że to będzie bardzo podejrzane, ale wrócę tam, najwyżej umrę. No i znowu ktoś wzywa windę, kanał. Ale w sumie teraz to może być dosłownie każdy. Bo ja nie kliknąłem teraz. Teraz to jest sam, nawet nie wiem, co mam ze sobą zrobić, bo w ulepszarce nie mogę być, bo tam jest M T F, jest cepek. A nie mam karty, żeby wyjść, mam tylko pistolet. Dobra, zabiję ich, bo współpracują z M T F-em. Dobra. Pięć pocisków, wiem, że niepotrzebnie na nich marnowałem, ale... Oh, przynajmniej kogoś zabiję, bo nie sądzę, że dożył długo. Scientist. <laughs> Teraz to e, myślę, że pójdę do windy, bo powinna być otwarta. Będzie? Nie, tak jest, dobra. No lepszarki miałem jak na dojść, więc słabo.
Mój plan teraz to jest spojrzeć do drugiego, oj, się tu. Czy ktoś tu był? Był. No to jest trójka, nie? O, kiepska gierka. Znaczy, kiepska. Wszystko może się zdarzyć, tak? Ale no, nie sądzę, że dużo się zdarzyło. Słyszę, że ktoś jest w tym. I teraz tak. Jestem tu. O, co to za karta? Ty, trójka tu leży. To ja się mogę stąd wynieść. Ale czy ja chcę się stąd wynosić? Ups. O B S mi się trochę zepsuł, zaczekajcie chwileczkę. E, Sorry, jeżeli teraz będziecie mi trochę ucięty obraz, ale no niestety. Mam nadzieję, że już powrócił. Sprawdźmy to. Dobra, jest dobra. Zostałem pod... Nie wiem, chyba nawet tak było. <laughs> Ale ja nie wiem, czy wychodzić, come on. Mój plan to jest to, żeby go zastrzelić. A żebym go zastrzelił, no. <laughs> S C P K słyszałem. O nie, szkoda gadać, nie, co się dzieje. Mam broń, to jest najważniejsze. Ale słabo jest tylko dlatego, że <laughs> mam trójkę, mogę się stąd wynosić. Tysiące... Ej, to jest plus dziesięć do I Q, jeżeli nikt nie był u tego, o U zero trzy pięć. U, Z, O, U S C P K zero trzydzieści pięć, maski. Bo tam się zazwyczaj respi czwórka, a jak będę miał czwórkę, to już mogę się stąd wynosić. Więc, no... O Jezu, no już słyszę strzały. Ja nie wiem, czy to... I nie wiem, jakie są S C P K, ja nie wiem, no.
Powiem tak, dużo nie zrobię, więc teraz najmądrzejsze, co mogę zrobić, to po prostu stąd wyjść. Ojej, chyba znowu wam się ekran zmniejszył. E, już to staram się naprawić. E, nie wiem dlaczego, ale właśnie O B S zaczął mi właśnie tak dziwnie szwankować, nie? Mam nadzieję, że teraz jest dobrze, zobaczmy. Dobra, jest dobrze. A to na ostatnim odcinku w ogóle cały, nie zwróciłem uwagi, że ucięło obraz. Jezu, co ja mam zrobić? Słyszę milion strzałów. Jest pewnie tutaj ze trzech M T F-ów. A ja mam broń. I tylko broń. O, tu też była trójka, bo leży dwójka. Dobra, i uciekamy stąd, w nosie to mam. Panie Invisible Guy. Ej, jakie to było o dobre. O kurde, e, to zamknij. Czy tu coś leży? Dwójka, czy ktoś tu już był? O, Beretta. Wezmę, bo więcej ammo. Czy ktoś tu był? Był. Byli! To nie ma karty żadnej. Teraz to jedyna szansa to jest po prostu kogoś zabić. O, dobra, nieważne. Teraz ja muszę pójść i uciec stąd. Więc uciekam przez A, przez B mi się nie opłaca. Bo na B, no teraz ktoś się zrespił. I to na osiemdziesiąt procent jest M T F, nie? Ależ to C, które ma mnie ocalić. Dobra, mamy. Jakiegoś M T F-a zna-, zabiliśmy. Mamy czwóreczkę, która już nam nie jest niepotrzebna, niestety. Kałach. Fire Serpent. Kurde.
O Boże, jakaś sieka tu jest. Teraz to mój plan polega tylko na jednym. Przekampić to. Dwie takie dobre gierki. Oj. No, jeżeli ta gra mi wyjdzie, to jestem taki zadowolony z tego odcinka.
Personnel report. One. Class D personnel. One.
O kurde.
Guards. One. S C Ps. Five. M T
No nie, ja tu umrę. Ja tu umieram. No nie no, tak blisko. A szkoda. Bardzo szkoda. A. No dobra, to co, ja się z wami kończę. Yy, kończę, Boże, żegnam, <laughs> chciałem powiedzieć. O, tak blisko było w drugiej rundzie. No to co? Ja chyba was żegnam i tyle. Pa.